Hejka kochani, ostatnio miałam okazję brać udział w Festiwalu Kolorów w Częstochowie. E, Partnerem tego festiwalu była marka Kubuś. Pokażę Wam, jak to wyglądało i muszę przyznać, że było świetnie. Było bardzo dużo atrakcji, między innymi strefa chill out, gdzie można było sobie zrobić zdjęcie z Kubusiem. Były też konkursy, w których można było wygrać takie bluzy, jakie mam na sobie.
I te nagrody wręczamy dla wszystkich naszych uczestników. Jak widzicie, bardzo fajne kolory, troszkę pastelowe.
Był nawet specjalny zielony wyrzut kolorów dedykowany marce Kubuś. Mega mi się podobało i bardzo dobrze wspominam to wydarzenie.